Witam. Do naprawy z jednej paczki. Jak widać, Cobra 19+, już starsze radio, takie troszkę leciwe, ale klasowo bardzo dobre. No i oczywiście prezydent Lincoln pierwszej generacji, jak widać nawet w ładnym stanie. Do tego dwa mikrofony. Jeden mikrofon oryginalny od Cobry, a drugi mikrofon już niestety jakiś zastępczy do prezydenta Lincolna. Przy prezydencie Lincolnie był mikrofon jeszcze dodatkowo ze zmianą kanałów na mikrofonie, przyciskami od góry. Natomiast tu już mikrofon jest jakiś inny, no ale to nieistotne. Może zacznę, no może od tego małego radia. Duże zostawimy sobie na deser. Miałem już podłączyć ten radiotelefon i go wypróbować. Tu nawet widać po tej gumce, że prawdopodobnie był tu kiedyś przylutowany wtyk do zapalniczki, do samochodu. No ale zostało to obcięte. W tej chwili gołe końcówki, ale nieistotne. Natomiast najważniejsza rzecz, którą zauważyłem, w środku, w samym radiotelefonie coś niestety lata. Jeśli jest to jakaś część, jakiś podzespół metalowy, może doprowadzić do zwarcia i zniszczyć urządzenie. Także najpierw ja ten radiotelefon porozkręcam i dopiero zobaczymy, co tam się dzieje w środku i będzie można je sprawdzić. Także najpierw odkręcę obudowę, a następnie sprawdzę, co tam w środku lata. Zostały dwie ostatnie śrubki.
No i komisyjnie otwieramy i patrzymy. Cóż tu mogło w nim latać? No, latało. Latało o właśnie takie coś. Jest to niegroźne, ale proszę zobaczyć, w generatorze ta parafina jest już wydłubana. Ktoś już tu, o, tu następny kawałek jest, o, proszę zobaczyć. Także już ktoś tu dłubał w radiotelefonie, bo parafina samoistnie niestety tak się nie wykruszy, nie znam takiego przypadku. Tak samo jak nie znam przypadku, aha, i muszę zrobić zbliżenie. Tu filtr wykręcony, tu filtr wykręcony, ułamany, tu filtry, rdzenie, no muszę się przyjrzeć tu dokładnie, ale rdzenie powkręcane albo do oporu i powyłamywane, popękane po prostu rdzenie, tak samo jak i w generatorze. Także nasi tu byli. Zrobię zbliżenie. W tej właśnie oto puszeczce znajduje się generator. Jest on zalewany specjalnie parafiną. Natomiast tu widzę, że rdzeń jest wkręcony całkowicie do dołu. Tak samo jak i w tych filtrach. No będę musiał tu przyjrzeć się dokładniej, ale widać, że te rdzenie są tu popękane. Na przykład ten rdzeń, o właśnie to, proszę zobaczyć, on, no, nawet chyba źle został wkręcony bokiem. Nie wiem, czy to zobaczycie. Moment, jeszcze zbliżenie zrobię. No proszę zobaczyć, tak wyglądają filtry. O, tu mamy przykład dwóch wykręconych, dwa wykręcone rdzenie, tu i tu, a ten nawet jest też pęknięty z boku. Proszę zobaczyć. Złapie ostrość? Złapie. No teraz dokładnie widać. Jest wykręcony i oprócz tego jeszcze pęknięty.
Jeśli nie uda się powykręcać rdzeni i prawidłowo ustawić, to są akurat filtry, ten jest od odbiornika, ten jest od odbiornika, ten jest od odbiornika. To są trzy filtry od odbiornika, natomiast tu mamy filtr, o nie wiem czy, moment, jeszcze raz, bo o teraz będzie widać, bo mówiłem, a nie było widać. Ten filtr jest od odbiornika. Raz, dwa, trzy, cztery filtry od odbiornika. Tu jest pierwszy filtr częstotliwości pośredniej, tu jest drugi filtr częstotliwości pośredniej. Tu mamy cewkę od generatora. Tu mamy filtr raz, dwa, trzy od nadajnika, czyli też ktoś nimi kręcił. Natomiast jeszcze jedna rzecz. Zobaczymy sobie z drugiej strony, jak to wygląda. No, z drugiej strony, proszę zobaczyć. Odjadę trochę zoomem. Z tej strony wygląda bardzo ładnie. Czyli ktoś kręcił filtrami, ktoś kręcił rdzeniem w generatorze, natomiast tu z tej strony ładnie to wygląda. A jak ładnie wygląda, no to zawsze filtr można albo zestroić, albo wymienić. Jeśli oczywiście nie uda się wykręcić rdzenia, który znajduje się w filtrze. Także czas start do roboty. Aha, no właśnie. Teraz jak już wiem, co latało w radiu, czyli parafina, można podłączyć radiotelefon i go wypróbować. No właśnie. Natomiast tu, no niestety, no tak jak widzicie, no ktoś pojechał normalnie na grubo. Złożyłem na razie obudowę, aby łatwiej było podłączyć antenę oraz zasilanie. I mamy tu minus, i mamy plus. I teraz można uruchomić radiotelefon. No i co? I nie świeci. Czemu nie świeci? Jeszcze zobaczę. O!
Coś tu, czy mi się zdaje, czy coś tam się włączało? No tak, patrzę, bezpiecznik spalony. No to szybciutko biorę następny bezpiecznik. Jeśli jest zwarcie, to się przepali. I co? O, brawo, świeci. No to już jest pół sukcesu. Zobaczymy, czy kanały zmienia też. Kanały zmienia, ale przy podłączonej antenie nie pokazuje nic na wyświetlaczu, a powinno. Wtedy by pokazywało nam, że radiotelefon odbiera jakiś sygnał. No ale ponieważ zapewne generator nie pracuje, odbiornik totalnie rozstrojony, filtry uszkodzone, to i dlatego nie ma odbioru. Sprawdzimy, czy szumi. Nie słychać żadnego szumu w głośniku. Natomiast zobaczymy, czy jest nadawanie. Niestety brak mocy wyjściowej. Nie ma nic. Natomiast dlaczego również ja osobiście lubię ten typ radiotelefonu, a szczególnie, proszę zwrócić uwagę, dokładnie Cobra 19+, która tak wygląda, z tych starszych oczywiście, bo widziałem na rynku również podróbki, które wyglądają bardzo podobnie, ale niestety w środku elektronika już jest inna. Natomiast ten radiotelefon przy maksymalnej sile głosu, w wyłączonej blokadzie szumów, praktycznie nie szumi. Pomimo że jest uszkodzony odbiornik, to inne radiotelefony by szumiały. Można sprawdzić, czy radiotelefon, czy wzmacniacz małej częstotliwości w radiu działa. I proszę posłuchać. Jeśli dotykam palcem do nóżek od wzmacniacza MC, to w głośniku dopiero słychać brumienie. Natomiast sam radiotelefon z siebie nie szumi. I to jest właśnie to, co tygryski lubią najbardziej. A więc czas start. Zabieram się za naprawę tego radiotelefonu, ponieważ mnie osobiście szkoda by było wyrzucić je na śmietnik.
I mamy teraz prezydenta Lincolna, drugie radio, ale najpierw może przeczytam karteczkę od właściciela tych radiotelefonów. Witam panie Andrzeju, mam dwa radia do roboty. Lincoln jeden od taty, który kupił je jako sprawne, a okazało się popsute. Bezpiecznik się pali przy włączeniu radia. Dioda, końcówka mocy, znak zapytania, spalone, znak zapytania. Proszę o naprawę i zestrojenie radia. W zależności co jest popsute, jaki koszt, proszę mnie poinformować. Natomiast Cobra 19 plus radio to pierwsze mojego ojca. Leżało to, nie mogę rozczytać. Leżało kilka lat w szafie. Wiem, że kuzyn je zabierał na trasę. Nie wiem, czy grzebano w nim. Pełny tuning i naprawa. Nie wiem nawet, czy jest w zerach przestrojone. Jeśli nie, to wykonać jak w Alanie 18. No bo temu klientowi naprawiałem, tuningowałem Alana 18. Widocznie klient zadowolony, więc przysłał mi następne dwa radia do zrobienia. Więc jak to się mówi, robię co w mojej mocy, czas start. A ponieważ klient napisał, że radio po uruchomieniu pali bezpieczniki, to nawet ja nie będę go uruchamiał, nie będę włączał, no ponieważ jest to bez sensu palić bezpieczniki jeden za drugim, więc najpierw radio rozkręcę, może rzeczywiście rozkręcę i zobaczymy, jak ten radiotelefon wygląda w środku, a później dopiero wykonam pomiary dokładniejsze, co tam jest spalone. Rozkręciłem obudowę, ale najpierw chciałbym pokazać, już tu nie ma oryginalnego gniazda. Przewód został tak właśnie zamontowany na stałe. Natomiast sam radiotelefon wygląda w środku o właśnie tak. No, zobaczymy. Tada! Oho, ho. No i widzę, nieźle tu się działo. Proszę zobaczyć. Już widać nawet na pierwszy rzut oka. Widzicie? Przy końcówce mocy tu wszystko aż pociemniało od ładnego pewnie zwarcia. Także duży prąd tu musiał jakiś iść, albo od przegrzania, czyli również i tu Nieźle się działo. No ale nie uprzedzajmy wypadków. No, przewody zasilające zostały przylutowane tu bezpośrednio. Generalnie płytka wygląda całkiem przyzwoicie. Natomiast z tej strony jeszcze nie zaglądałem. No, z tej strony też wygląda, przynajmniej na pierwszy rzut oka, też całkiem przyzwoicie. Nie widać tu, żeby ktoś coś grzebał. Radio naprawdę w ładnym stanie. No, przyglądam się, przyglądam. Tu jakieś napisy widzę pomalowane na płytce w niektórych miejscach, tak jakby jakimś flamastrem. ML1 czy M13. Tu mamy napis jakiś KO czy K0, tu KN. I tu też widać te napisy. Może zrobię zbliżenie. Zobaczycie, jak to wygląda. No właśnie, w niektórych miejscach takie są porobione napisy. Tu również w tym miejscu. O, widać? Nie widać. O, teraz. Także w kilku miejscach widać takie porobione napisy, chyba jakimś pisakiem, flamastrem. No nic. Radiotelefon w każdym bądź razie w ładnym stanie. Także muszę zacząć szukać tu usterki. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie tradycyjnie. Także, żeby nie zanudzać, teraz czas start. Troszeczkę ja się pobawię, czyli zrobię to, co najbardziej lubię. Natomiast później efekty mojej pracy i co było uszkodzone, oczywiście pokażę. Ale żeby nie przedłużać filmu, żeby znów nie trwał ponad pół godziny, no niestety, żeby cokolwiek pokazać, no ten film musi być jakiś długi. A nie mam tu specjalnie miejsca, żeby ustawić kamerę i pokazywać O, teraz pięknie odjadę, żeby było radio całe widać. Nie mam miejsca, żeby tu pokazywać w trakcie naprawy, jak to wygląda. No bo to i też bez sensu. Czasami jest to kilka godzin, więc nie będę was męczył siedzeniem przy monitorze i oglądanie przez kilka godzin tego, co ja wykonuję, bo to dla mnie w zasadzie jest to ciekawe, interesujące, czyli dochodzenie do tej usterki, co się zepsuło, co jest uszkodzone i może również dlaczego to się uszkodziło. Także czas start, koniec gadania, zabieram się za pracę. Od czegoś trzeba zacząć. To może zacznę od właśnie koberki. Poszukałem w swoich zbiorach, no i proszę bardzo. Jest druga kobra na części, filtry nawet nieruszane, nawet generator, o właśnie tak powinien wyglądać generator, zalany parafiną, nieruszany, niedłubany. Także, no tu już oczywiście radio rozgrzebane, nie ma syntezy. No, tak jak widać, potencjometry już do czegoś mi się przydały. Także powolutku, powolutku. Widocznie obudowa była w bardzo złym stanie albo w ogóle nie było obudowy. Czasami właśnie takie radiotelefony kupuję na części na portalach aukcyjnych. Także za jakieś tam niewielkie pieniądze czasami można wyhaczyć tego typu radiotelefony, a później niestety one nawet kilkadziesiąt lat leżą, ponieważ ten radiotelefon był produkowany no ze 30, 40 lat temu, no może coś koło tego. Także mniej więcej tyle ten radiotelefon może mieć, ale ponieważ warto ten radiotelefon naprawić, jak widać obudowa i panel przedni jest w bardzo ładnym stanie, sam radiotelefon, można powiedzieć, bardzo dobrej klasy, jak na taki leciwy radiotelefon, więc warto go przywrócić z powrotem do życia. Szkoda tylko, że no ktoś tu się tak postarał i tak go pięknie. Ech, szkoda gadać. No dobra, życzę wszystkim jak najmniej tego typu usterek i kontaktów z takimi osobami, które tak potrafią <laughs> radiotelefon doprowadzić do takiego stanu. No i życzę dalekich łączności i pozdrawiam.